W tym materiale Biegacz z Poznania zaprezentuję autorską koncepcję designu, który jest związany z butami do biegania stosowanymi w moim przypadku do chodzenia na co dzień. Albowiem posiadam już liczną kolekcję Adidas Adizero Adios Pro cztery. W tym momencie jest to już pięć kolorów, dlatego ta prezentacja ma inny cel. Jak widzimy w tytule nie ma w ogóle nazwy Adidas, ponieważ ta koncepcja jest związana z designem japońskim. Ubrania, powiem po polsku, Y trzy łączą w sobie zamiłowanie do sportu firmy Adidas oraz klasę i szyk japońskiego projektanta Yohji Yamamoto. Nazwa jasno nawiązuje do kolaboracji, czyli współpracy tych dwóch biegunów. Y symbolizuje imię i nazwisko designera, z kolei liczba trzy, a raczej bym powiedział cyfra, oznacza trzy charakterystyczne dla marki Adidas paski. No i to właściwie starczy, to doza informacji bardzo jasna. Zanim pokażę buty, no to strój. Przepiękny kolor klasycznych spodni Beckenbauer Adidas Classics właśnie. Do tego mam koszulkę. Ona musi być koniecznie u mnie z long sleeve białym, wtedy ładnie to się odbija. I bluza. Niestety nie mam jeszcze tej bluzy, którą bym chciał, bo występuje też wariant z białym kołnierzem i tutaj też białą końcówką, ściągaczem. No ale cóż, trzeba czekać, bo w ogóle przez wiele lat chciałem kupić ten zestaw, ale nie mogłem się jakoś komponować, bowiem albo nie było, albo występuje w różnych wariantach, gdzie są na przykład nogawki szerokie. No u mnie rzeczy muszą dobrze przylegać i wyglądać na mnie, a nie, jak to się mówi kolokwialnie, worek po ziemniakach, gdyż już taki etap w życiu miałem, gdy byłem skaterem na studiach, czy tam pod koniec szkoły średniej, to chodziłem w szerokich ciuchach, no ale już to było dawno, teraz ten styl się zmienił. Zobaczmy to opakowanie, jakie jest mizerne, no słabe, no nie podoba mi się. Po pierwsze, no to jest tak jakby do segregacji śmieci, bowiem mamy szary papier, nic tu się nie dzieje, no ale cóż, wolę to, żeby chociaż to było w kolorze czarnym, prawda, albo w kolorze butów, a oni dali takie coś, także tu jest minus. No ale co zrobić? Tu z kolei mamy informację, co to jest za model i jest on ciężko dostępny. Pomimo, że kosztuje relatywnie około piętnaście procent drożej niż zwykłe buty, a te zwykłe buty do biegania to już są drogie, to jeszcze właśnie płacimy za ten design Y trzy, te piętnaście procent i tak buty się sprzedają, więc ciężko je dostać. Tutaj wyjmujemy to w taki sposób nieelegancki, bym powiedział, ale cóż. I mamy kartonik, który również dałbym w innym kolorze, nie w takim szarym, chociaż ten szary jest ładniejszy. Te kartony występują w licznych wariantach. No dobrze, ale powiemy sobie szczerze, że nas interesuje środek, więc już dajmy spokój temu kartonowi. A środek jest już ciekawszy. Generalnie ja już mam serię takich butów i one występują w takich workach, ale tutaj proszę zobaczyć, jest w takich też hmm, papierze. Trzeba się z tym pogodzić, bo najważniejszy jest but ten i trochę nahałasuję i ten drugi do pary. Od razu widzimy, że jest pewna różnica. To nie jest przypadek, bo tak już musi być, ale szukam tutaj jeszcze coś, żeby pokazać, bo to jest jakby element. Karton jest ciężki. I teraz pokażę pewien element, który jest takim dodatkiem. I w środku mamy dodatkowe sznurówki, które są warte pewnie z dwa złote. Także tutaj się nie postarali. Nie wiem, jakiś tutaj jest pomysł, jednak słabo to, to wygląda. Ale skupmy się na butach. Różnica jest ważna, mianowicie te paski mają być widoczne, to jest prawy but, a w lewym są niewidoczne. Ale to tak jest w tej każdej koncepcji, że um, widzimy od razu, że mamy do czynienia z projektem Yamamoto. Buty są niezwykle lekkie, responsywne, mają taki piękny kolor niebieski. To nie jest dokładnie ten kolor, który pokazywałem. Jeszcze raz. Ten jest ładniejszy. Niemniej to będzie się jakoś łączyć ze sobą, bo przecież nie muszę być cały w jednym kolorze. I widzimy tutaj metkę.
Prawda? Paski. Tu z kolei mamy potwierdzenie, że buty są nowe. Model. Wysokość podeszwy, czyli jest gwarancja, że ludzie, którzy biegają w zawodach, osiągają wysokie miejsca, będą klasyfikowani. No but jest przepiękny, podeszwa. A tu już też widać, te paski są ciemne, prawda? Tu taki jest projekt zrobiony. Natomiast w tym już jest tak samo. W jednej tonacji. Tu jest też podpis designera. Tak, do mnie ta koncepcja trafia. Jest to ciekawe ujęcie butów. Tak pokażę, jak to zawsze mam w zwyczaju w ten sposób. No i powiem szczerze, że będę chodził w tych butach jako do chodzenia. Nie będę biegał, szkoda. A do chodzenia do tego zestawu jak najbardziej. Jeszcze tego zestawu, co pokazywałem na początku tego materiału, pasują zdecydowanie buty białe, więc to nie jest powiedziane, że będę zawsze w tych butach chodził, od czasu do czasu. Natomiast tak naprawdę będę stosował buty białe. Tam mamy jeszcze te buty w innych kolorach, ale już mi się nie podobają. Takie czarne, zielonkawe. Akurat te zwracają uwagę. Myślę, że koncepcja jest ciekawa, warta uwagi, że jak można z buta bardzo sportowego utworzyć but do codziennia, do chodzenia na co dzień i jest niepowtarzalny. No mało egzemplarzy, tak jak powiedziałem, występuje na rynku, więc sądzę, że będę się w nich wyróżniał. A ten kolor to jest taki niebieski, mm, zgaszony niebieski, jakby to właśnie był z dodatkiem jakiejś innej gramatury. Niemniej mamy do czynienia z Adidas Adizero Adios Pro cztery. Tutaj zadziorny przód. I cieszę się, że ten model trafił do mojej kolekcji i jak najbardziej będzie użytkowany w chodzeniu na co dzień.
To była prezentacja prosto od Yohji Yamamoto. Buty szybkie do biegania dwa tysiące dwadzieścia pięć. Design na kanale biegacza, w tym wypadku prosto z połączenia współpracy niemiecko-japońskiej i jak widać buty bardzo dobrze się sprzedają, pomimo że są droższe o piętnaście do dwudziestu procent w stosunku do normalnego modelu.